Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Uzupełnij równania reakcji jądrowych, wpisując w miejsce znaków zapytania właściwe liczby, symbole pierwiastków chemicznych lub symbole cząstek elementarnych. Dobra, no to tak, z tej strony mamy jeden, sześćdziesiąt trzy, sześćdziesiąt cztery, to z tej strony brakuje szóstki. Hop. Jak to jest tutaj neutron, neutron ma tutaj zawsze zero, to już możemy tu sobie dopisać, że to też będzie neutron. I teraz dół. trzydzieści jeden odjąć trzy to dwadzieścia osiem. I tutaj przechodzimy do układu okresowego pierwiastków chemicznych i patrzymy, który z pierwiastków ma liczbę atomową równą trzydzieści jeden. Jest to gal. Ok. jeden, dwadzieścia siedem, dwadzieścia osiem, odjąć cztery, dwadzieścia cztery. dwanaście, dwa, dwadzieścia cztery, czternaście. I teraz tutaj to się wymnaża. Czyli mamy dwa, siedemdziesiąt dziewięć, osiemdziesiąt jeden, odjąć sześćdziesiąt pięć to szesnaście. Ok, no resztę możemy sobie podczytywać tak właściwie z układu. Ja widzę, że ja tu w ogóle źle przepisałam, to oczywiście jest R B. Ok, i teraz tak, miedź będzie mieć dwadzieścia dziewięć. Tu mamy wszystko, a tutaj trzydzieści siedem. Ja Wam dziękuję serdecznie za uwagę. Zostawcie proszę suba. I no i już.